Microsoft Excel, wykresy. Mam tu otwarty dokument z danymi, na którym pracowałem w poprzednim tutorialu. Chciałbym teraz narysować wykres, który zobrazuje koszty i wydatki poszczególnych osób. Zaznaczę sobie imiona i nazwiska osób w pierwszych dwóch kolumnach, a następnie przytrzymując klawisz Ctrl zaznaczę wartości w kolumnie łączna cena produktów. Teraz na wstążce Wstawianie w sekcji Wykresy wybiorę jeden z wykresów kołowych. Niech będzie ten. Wykres został utworzony. Wpiszę jego nazwę. Chciałbym go lekko zmodyfikować. Wykorzystam do tego kontrolki, które pojawiają się po prawej stronie, kiedy mam zaznaczony obszar wykresu. Tytuł wykresu jak najbardziej zostawiamy. Chciałbym, aby były również etykiety, czyli w tym przypadku wartości w złotówkach i aby były one na zewnątrz. Tak będzie czytelniej. Legenda. Myślę, że najlepiej, jeśli będzie z prawej strony. Powiększę sobie jeszcze czcionki. Zaznaczam ten obszar. Wybiorę czcionkę 11. I to samo z etykietami. Zaznaczam i wybieram czcionkę 11. Pierwszy z wykresów gotowy. Narysuję jeszcze wykres słupkowy. Ponownie zaznaczam imiona, nazwiska. Ponownie przytrzymując klawisz Ctrl zaznaczam łączne ceny produktów. Wchodzę na wstążkę Wstawianie i tym razem z sekcji Wykresy wybieram wykres słupkowy 3D. Mogę sobie skopiować nazwę do drugiego wykresu. One pokazują te same wartości. Ten wykres też trochę dostosuję do swoich potrzeb.
Włączę etykiety danych. Zmodyfikuję napis na osiach. Wyłączę oznaczenie osi pionowej. Nie jest potrzebne, ponieważ nad słupkami mamy napisy. Kliknę więcej opcji i wybiorę w sekcji etykiety. Wyłączę opcję wielopoziomowe etykiety kategorii, tak aby napisy, nawet kiedy są długie, to imię, nazwisko w tym przypadku, były ładniej wyświetlane niż Excel domyślnie to zaproponował. Zamknę na razie formatowanie osi. Tak samo powiększę sobie czcionki do 11. Te może też. Włączę jeszcze wyświetlanie pomocniczych linii siatki. Podstawowe, główne też. Na powiększeniu wykres będzie się prezentował bardziej elegancko, łatwiej będzie ocenić wysokość poszczególnych słupków. Wykresy gotowe.